Truskawki już się pojawiły, są dorodne. Na plantacji, do której przyjechaliśmy, zbiory zaczynają się właśnie jutro, czyli już niebawem. Wszyscy na ten moment bardzo tutaj czekali. Tunele widzę, że tam na wlotach dość nisko opuszczona folia, czyli co, jeszcze dmuchamy na zimne?
No tak, jeszcze budujemy temperaturę, żeby tak naprawdę uzyskać jak najlepszy plon. Pogodę mieliśmy w kratkę, dlatego staramy się utrzymywać optimum temperaturowe, czyli tak pomiędzy 24 a 27, żeby nie zestresować rośliny, żeby po prostu zbudowała to, co powinna, czyli owoc.
A przymrozki w jakiś sposób tutaj też wpływały na Państwa działania?
W tym roku mieliśmy taki roller coaster z pogodą, były przymrozki, w dzień było plus 20, w nocy po minus 3.
Co wtedy trzeba zrobić?
No wiadomo, zamknąć tunele, oprócz tego przykrywaliśmy agrowłókniną, czasami nawet podwójnie, żeby to wszystko ochronić, no bo jeżeli stracimy pierwsze kwiaty, no to stracimy pierwszy owoc, który tak naprawdę jest najdroższy.
Ile można zebrać z takiej jednej truskawki?
Z rośliny. No, z powtarzających odmian, które dobrze są prowadzone, no to się tak mówi, że kilo 200 do 2 kilogramów, w zależności od odmiany, sezonu, pogody, różnych warunków nawożenia. Także dużo faktorów wpływa na to i ten rozstrzał jest wtedy dość duży.
Tutaj ta plantacja jak jest duża?
Samych truskawek jest około 10 hektarów, wszystko na stołach. Do tego mamy 15 hektarów maliny i borówki około 40 hektarów. Wszystko uprawiane w substracie, w kokosie, w doniczkach lub w matach.
Jak teraz zaczynają się te truskawki, słyszałem, że jutro pierwszy zbiór, to do kiedy te zbiory potrwają?
Miejmy nadzieję, że nawet do listopada.
A jakie znaczenie ma to, że one rosną właśnie na takiej wysokości?
No to głównie tak naprawdę chodzi o prędkości zbioru. Taki normalny zbieracz, zbierając na stole, potrafi zebrać od 20 kg na godzinę plus. To samo na ziemi liczy się około 12-14 kg. Ludzie już tak za bardzo nie chcą zbierać, zginając się na ziemi. Plus tak naprawdę, jeżeli truskawka jest odseparowana od ziemi tym metrem 20, no to jest o wiele mniejsza presja szkodników, chorób grzybowych. I przez to, że mamy substrat wymieniany co rok albo co 2 lata, no to też nie musimy walczyć z patogenami i agrofagami tak bardzo.
Mimo wszystko widzę, że żółte taśmy są rozwieszone, czyli jakieś tam robaczki jeszcze też do tych truskawek lgną.
No dokładnie, no tunel nie jest stoprocentowo szczelny, nawet jeżeli mamy na zewnątrz siatki, które mechaniczne mają ograniczać ich populację, no to z zewnątrz różne agrofagi nalatują. Sąsiadujemy z polami uprawnymi, na przykład no dość dużym zagrożeniem jest wciorniastek, który bardzo lubi kukurydzę i rzepak, przędziorek, który też żyje sobie naturalnie, ale lubi warunki suche, czyli lgnie do tuneru. No i oprócz tego mamy mszyce i parę innych agrofagów, które no jeżeli idą, gdzie im łatwiej żerować tak naprawdę.
A są też tacy wojownicy, których tutaj wpuszczacie, żeby sobie z nimi radzili?
No tak, teraz tak naprawdę wszyscy nastawiają się na biologię, musimy mieć coraz mniej substancji aktywnych, dlatego dobroczynki tak naprawdę są integralną częścią integralnej produkcji, czyli na wciorniastka puszczamy kukumerisa, rozpuszczamy oriusa, na przędziorka zawieszamy kalifornijskiego czy Phytoseiulusa, na mszycę dajemy krajsopele. Także no jest dość duża ta paleta tych tak właśnie bojowników, które nam tak naprawdę pomagają.
Tutaj jakie zbiory się zapowiadają, patrząc na to, co już wisi i co kwitnie jeszcze?
No powiem tak, to jest odmiana Floris, także mamy ją tak naprawdę na dużej skali w tym roku, no i jest moc, jest potencjał tak naprawdę. Jeżeli to pociągniemy przez cały sezon, no to na pewno będziemy zadowoleni.
Teraz będziemy mówić głównie o warzywach i o uprawie, która została posadzona nieco później, ale między innymi dlatego udało się uchronić te małe warzywa przed przymrozkami. Opłacało się poczekać nieco w tym roku z sadzeniem w polu,
Tak, oczywiście, bo były przymrozki u nas też. Na szczęście zasadziliśmy kapustę i selera i pora trochę później niż w ubiegłym roku. Na szczęście nic się tej małej rozsadzie nie stało. No i pierwszy raz w tym roku posadziliśmy też 15 arów młodego ziemniaka.
ale widzę, że jest przykryte.
Tak, ziemniak jest przykryty, także już nawet wczoraj sprawdzałem, pod agrowłókniną nic mu nie jest.
Prace polowe dalej się toczą, co będzie siane?
Teraz będziemy jeszcze dzisiaj siali buraka ćwikłowego, tego podłużnego, bo z niego wychodzi najlepszy zakwas, już sprawdziłem. No i posadziliśmy w tym tygodniu około 1500 sztuk rozsady kapusty, tyle samo pora i selera.
Swoje, wiadomo, sprawdzone.
Tak, dokładnie, uprawiamy tutaj wszystko ekologicznie, na oborniku, także na pewno ta jakość kiszonej kapusty czy tych warzyw jest niepowtarzalna.
Widzę, że tu jest też kurnik, czyli nie tylko uprawiamy.
Tak, mamy też na swoje potrzeby jajka, mamy około 100 zielononóżek. To akurat wystarcza na nasze potrzeby.
Trudno jest utrzymać taki reżim, żeby jednak to wszystko robić w zgodzie z naturą, bez środków chemicznych.
No tak, największy problem jest z chwastami. No to dlatego w tym roku tak długo czekaliśmy też i może dzięki temu też uniknęliśmy trochę tych przymrozków, że najpierw tą ziemię dwa razy jakby wyrównujemy agregatem, wtedy też się niszczą jakieś chwasty. No i później mamy taką małą glebogryzarkę, taką międzyrzędową, nią też się pozbywamy chwastów, natomiast no wiadomo, między roślinami jest pracochłonne bardzo hakanie tych warzyw. Nie ma problemu w ekologii z środkami ochrony roślin przed szkodnikami, bo są biologiczne środki, tak samo są biologiczne środki na grzyby, natomiast największy problem jest właśnie z chwastami.
Patrząc na to, co tutaj jest w polu, kiedy pierwsze zbiory, jak planujecie?
No myślę, że za jakieś może 3 tygodnie będą pierwsze ziemniaczki, bo w połowie marca posadziłem podkiełkowane już. Tutaj też taki znajomy z Podębic mnie namówił i też mi trochę dał wskazówek, jak to zrobić. Także zobaczymy, może coś z tych pierwszych ziemniaczków się uda za 3 tygodnie.
Są zapylacze również?
No są, jest od tamtego roku 6 uli, także uczę się o pszczołach, bo jest to szeroka dziedzina wiedzy. Na szczęście mam i ciocię nauczycielkę, i kolegę nauczyciela, także na bieżąco się różnych fajnych rzeczy o pszczołach uczę. Jest to niesamowita dziedzina wiedzy.
Ostatnie przymrozki trochę wstrzymały pszczoły?
No na pewno trochę mniej oblotów było, ale jak tylko słońce wyjdzie i tak się zrobi powyżej 10 stopni, to widzę, że pracują, a jest tu sporo rzepaku naokoło, także naprawdę miały co robić.
A część pól też jest obsianych specjalnie dla nich.
Tak, jest takie około hektara posiałem faceli, także też za jakieś około, no może 2 tygodnie będą miały na pewno też dużo pożytku z tej faceli.
A było już wirowanie?
W tym roku nie, w tamtym roku było, bo pszczoły mam dopiero od roku, także w tamtym roku się cieszyłem z pierwszych moich 40 litrów miodu.
W tym roku widzę, że jest już sporo nadstawek, czyli pracują.
Tak, i mam nadzieję, że w ten weekend mi się uda odwirować pierwszy właśnie miód rzepakowy.
Już za chwilę jeszcze bardziej zagłębimy się w temat pszczół. Będziemy mówić o tym, jaka była wiosna, czy sprzyjała rozwojowi rodzin i czy będzie co wirować. Czy było już wirowanie miodów?
Jesteśmy w przeddzień wirowania, lekko opóźnieni, koledzy pszczelarze już to robią. Będą to miody wirowane z rzepaku i te wielokwiaty wiosenne, czyli mniszek lekarski, drzewa owocowe.
A jak się zapowiada?
Nie najgorzej. Mimo tej złej aury to tego miodu jest. Nie będą jakieś rekordowe ilości, ale nie ma powodu do jakichś większych narzekań.
Zła aura, czyli co dokładnie?
Chłód, totalne zimno, dni nielotne. No na rzepakach kwitnących tak jest, że wystarczy czasem 3-4 dni dobrej pogody i można odrobić niejednokroć 2 tygodnie. Chłodne dni nie sprzyjają spokojowi w pasiece, wybuchają nastroje rojowe, czyli to, z czym pszczelarze walczą, między innymi ja też. Poszerzanie gniazd. Teraz jak tylko słoneczne pogody się zaczynają, to wielu pszczelarzy widzi, jak te pszczoły wychodzą z ula, tak kolokwialnie mówiąc, czyli wiążą się takie kokony. No wygląda to tak dosyć burzliwie dla osób niezapoznanych z pszczołami.
Tutaj widzę u pana wiele tych małych ulików, czyli tu jest mnóstwo zaczątków dla nowych rodzin.
Te małe uliki to są tak zwane uliki weselne. My prowadzimy linię genetyczną matek pszczelich, prowadzi to córka Klaudia, z czego się bardzo cieszę, że jest młode pokolenie, które chce to robić. I te wszystkie uliki to jedna matka pszczela jest w jednym uliku. Poddajemy matki nieunasienione, czekamy, aż podejmie czerwienie, obserwujemy to czerwienie, czy to nie jest aby czerwienie trutowe i taka matka jest gotowa.
Czyli oprócz tego, że my mamy w tej chwili ten okres, kiedy szykujemy się, bądź już niektórzy, co nie mogli się doczekać, wywirowali, to jest jeszcze ten okres rozwijania pasiek, właśnie podkładania matek.
W tej chwili to jest doskonały czas, bezrabunkowy, bo w momencie, kiedy kwitnie, no jesteśmy w miesiącu obfitości tak zwanym, bo maj taki jest, chociaż chłodny. Pszczoły się nie rabują, bardzo łatwo jest stworzyć odkłady, nie ma nalotów takich niekontrolowanych i to jest ten właśnie czas, czyli tworzenie odkładów, wychów matek pszczelich, no to jest specjalistyczna działalność, nie wszyscy to potrafią.
Czy pszczelarze obserwują to, że mimo wszystko jednak ten okres kwitnienia roślin zaczyna się na siebie nakładać? No bo choćby akacje w niektórych miejscach, na przykład w Łodzi, już pełnia kwitnienia niemalże.
Zdecydowanie tak i ten klimat chyba w istocie się zmienia. Galopuje to błyskawicznie, kwitnie na dobrą sprawę teraz wszystko. Nigdy nie było tak lata wstecz, żeby kwitł rzepak i równolegle z nim kwitła akacja, a w tej chwili to rzeczywiście się zazębia. Kwitnie niemalże wszystko. Wniosek z tego, że sezon będzie bardzo krótki, bo tutaj w naszym terenie na dobrą sprawę, a już lipa ma pąki niesłychane, bo to maj. Także sezon wieszczymy, że będzie błyskawiczny, czyli to, co się uda zebrać tego miodu towarowego, to się uda i zakładam, że pierwsze dni lipca to już będzie po sezonie.
No i później trzeba myśleć o tym, żeby znowu przygotować pszczoły do przetrwania zimy.
Tak, później to już tylko podkarmianie. No jeszcze mamy późne pożytki takie, na które usiłujemy tam wyjeżdżać, to jest nawłoć, z reguły gryka kwitnie dłużej. Natomiast większość pasiek już przygotowujemy do zimowli i jest to podkarmianie syropem cukrowym, co nie jest ujmą dla miodów, bo ludzie o to pytają, że pszczelarze karmią pszczoły syropem cukrowym.
Sprawa jest dosyć prosta, ponieważ odbieramy miód towarowy, bo one by sobie świetnie przezimowały na tym, co zbiorą. Musimy im jakąś suplementację robić i stąd to podkarmianie na zimę syropem cukrowym.
I to już wszystko w tym programie, a na kolejny zapraszamy jak zwykle w niedzielę o 16:15. Bądźcie z nami. Do zobaczenia.
Jest trutowe czerwienie. Pan wie, o co chodzi, żeby nie było.